Witam kolejnego dnia zmagań. Dziś za zadanie jest zrobić nadproża nad tymi dużymi oknami. Jedno już jest zrobione, pokażę Wam teraz, jak skręcam drugie. A tutaj mamy kontrolę inspektora Mruczka. No tak, no tak. Kto jest kotkiem? No dobra. Nie wrzucałem tych nadproży od razu, bo byłby problem, żeby postawić taką ściankę, bo to wchodziło wręcz na wcisk. Więc żeby uniknąć ewentualnych problemów, no to najpierw zrobiłem ramę i teraz będę wstawiał te deski. No troszkę to karkołomne, ale da się to zrobić samodzielnie, jak zresztą widać potem. Zaraz Wam pokażę, w jaki sposób można tego dokonać. Tylko jak Wam to pokazać? Hmm, hmm, hmm. Coś było widać. Dobra, udało się zmordować tą deskę. Ona jest tutaj przykręcona trzema wkrętami z boku. Tutaj od spodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Oprócz tego <clears throat> jest przykręcona tutaj po skosie do tej deski. Tam tak samo. I tam na końcu, nie wiem czy widać, też są trzy wkręty pionowo wbite do tej pionowej deski. Eee, Nie, dwa wkręty są do pionowej, a ten jeden znowuż do tego słupka, który jest pod tym. No i takie deski trzeba przykręcić trzy. Oczywiście każda następna będzie przykręcana do poprzedniej, żeby to jeszcze bardziej usztywnić, żeby te naprężenia były przenoszone na więcej elementów. That's the point. Dobra, jedziemy dalej. Druga deska nadproża jest przykręcona dokładnie w ten sam sposób co poprzednia. Plus, tak jak mówiłem jeszcze, jest przykręcona do poprzedniej deski. Na przemian. Tam, tu, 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 tu i tam. No, muszę przyznać, że na to nadproże idzie irracjonalna ilość wkrętów i czasu. Te trzy deski plus te dwie już mi zajęły, zużyły trzy baterie. No ale dobra, jedziemy ostatnią deskę.
Proszę. I cyk, gotowe. O jednej rzeczy Wam zapomniałem wspomnieć, mianowicie tak sobie zaprojektowałem tę konstrukcję. Przypominam, że to jest balonowa, czyli ściana kolankowa razem z resztą nośnych jest wznoszona. Tak sobie to zaprojektowałem, żeby góra tego nadproża była jednocześnie podstawą pod tą poziomą długą deskę, która tu będzie. Muszę przyznać, że jak na takie chałupnicze warunki to wyszło perfekcyjnie niemalże. No i dobra, jedziemy dalej. Czas zrobić otwory drzwiowe. Do wykonania mam trzy. E, przy dużych oknach, czyli tutaj. Tak, właśnie tu, gdzie jest kot. E, o Jezus Maria. <clears throat> Drzwi na taras, co tu kiedyś będzie. No i tak, ten słupek, ten duży, no to jest ten, co już tutaj jest. I do niego muszę zrobić taką ramę. Tu są drzwi dziewięćdziesiątki, więc e, no, takie są wymiary, że dwa zero sześć pięć ma być na wysokość otworu. Tutaj jest tysiąc siedemdziesiąt osiem, ale już z uwzględnieniem tych dwóch słupków. Czyli w środku będzie dziewięćset osiemdziesiąt osiem. To są te drzwi wyjściowe. Drzwi do domu główne będą tutaj. Eee, tak, właśnie w tym <laughs> miejscu, gdzie jest kot. <laughs> No. I ten słupek tutaj. To jest ten słupek. Dokładnie te same wymiary otworu będą. I na koniec tego otworu pójdzie jeszcze jeden słupek. I tutaj mamy jeszcze drzwi z wiatrołapu do garażu. I też do tego słupka się będę przymocowywał. Tu taki sam otwór, tylko że jest, drzwi są, moi drodzy, osiemdziesiątki już, więc jest dziewięćset siedemdziesiąt osiem ta górna deska. No i jak to się skończy, to na końcu znowu słupek do samej góry, żeby to zespolić. No i już, żeby się tak nie pieprzyć jak tutaj, <clears throat> bo w tych takich najdłuższych nadprożach są po trzy deski wysokie na dwadzieścia cztery centymetry. Tutaj już tak nie jest, tutaj będą tylko dwie deski. No więc jedna deska pójdzie sobie tu, druga tu i środkiem zostanie mi taka przerwa. Tu sobie wsadzę takie dystanse, żeby to się dało poskręcać. Akurat myślałem nad tym, jak wykorzystać Te klocki. No to sprawa się właśnie wyjaśniła. To sobie po prostu będę wkładał pomiędzy i skręcał i dopiero potem to podniosę. Czyli słupki będą z tych czterdzieści pięć na sto czterdzieści pięć, tak, tak, tych, na których jest kod. Eee, a nadproża będą zrobione z tych desek, czyli czterdzieści pięć na dwieście czterdzieści. Czyli te same, co poszły nad okna. Dobra, biorę się do pracy. Hej! Pół godziny i są nacięte już deseczki. Tu mamy pionowe słupki drzwi, deskę poziomą, do której będą przyczepione te przykręcone nadproża. To są te drzwi na taras. Tutaj są drzwi wejściowe do domu, dokładnie ta sama sytuacja. Deska i nadproża. No i tutaj to wszystko węższe o dziesięć centymetrów, bo i drzwi będą węższe. Nie wiem, czy uda mi się to wstawić razem z nadprożem, bo nie chcę mi się tej deski odkręcać, a chyba o nią zahaczę. Eee, no powiem wam, przekręcanie tej deski jest naprawdę problematyczne, więc chyba wolę to zrobić osobno i sobie dokręcę nadproże. Tutaj nie ma tego problemu, więc skręcę wszystko naraz. To ja sobie to poukładam, zaraz wam pokażę co i jak.
Rozeznanie sytuacji, jakby były jakieś koszty duże, to mu tylko zapłacę najwyżej za przyjazd, za to, za, za tam rozeznanie i, i niech on będzie kałuż dużymi pieniędzmi. Będzie to dwie, trzy stówki to tam lepsze, lepsze, jakieś tam Mausera powiedzieć.
No i nadproże jest zrobione razem z framugą framugi pod drzwi. Tutaj jeszcze koło tego pójdzie słupek do samej góry, do którego jeszcze to poprzykręcam. Dzięki temu to będzie mega stabilne. Tutaj kończymy powoli dzisiejszy dzień. Może jeszcze uda mi się poskręcać tamte framugi, nie wiem, zobaczę. Ale tak jest kamień milowy. Udało się zrobić te najtrudniejsze nadproża i to samodzielnie to wszystko wnieść. Chociaż widzieliście, że to niezbyt komfortowe i proste, no ale cóż takim jest. No dobra, działamy dalej. Hej.